W dzisiejszym odcinku będę robiła pranka na Teamie X. Wiecie, jak w trakcie mówienia mi odpadnie nos?
Oj, to jest mocne, no. Tutaj jak nie ty.
Nazywam się Małgorzata Bochenek. Będzie to pasta do zębów i ta pasta do zębów będzie jadalna. Dzień dobry, proszę Państwa! W dzisiejszym odcinku będę robiła pranka na Teamie X, a dokładnie dzisiaj na 13 jestem umówiona do charakteryzatorki, która ucharakteryzuje mnie na osobę, którą nie jestem. I mój plan jest taki, że podjadę do domu X i miałam tu skręcić. Dobrze, kochani, zanim przejdziemy do filmu, a dokładnie do tego pranka, który jest po prostu genialny, <laughs> musicie zobaczyć ten film, to chcę wam opowiedzieć, że jutro o 14 będzie wyjątkowy film u mnie na kanale i bardzo zależy mi, żebyście go zobaczyli cały do końca. On nie będzie długi, będzie trwać około 5 minut, a już mówię dlaczego. Będę w tym filmie mówiła, jaką fundację wspólnie wybraliśmy, dlatego że dałam ankietę ostatnio u mnie na Instastory, na którą fundację przeznaczę całość pieniędzy z mojego reflinka, czyli w skrócie, jeżeli kupicie pay-per-view z mojego reflinka, to wtedy właśnie bierzecie udział w akcji, którą zorganizowałam, czyli całość przeznaczam na fundację, którą właśnie wspólnie wybraliśmy. I ja w tym filmie o niej opowiadam, chcę, żebyście wiedzieli, czym ona się zajmuje, no i to tyle. A jeżeli właśnie jeszcze nie kupiliście pay-per-view, a macie ochotę, to na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do zakupu. No, a teraz już możemy przejść do filmu. To tyle, buźki. Pamiętajcie, jutro 14. Zrobię takiego pranka, który będzie polegać na tym, że będę przedstawicielką firmy, która będzie chciała zrobić nowy produkt Team X. I wymyśliłam, że tym produktem będzie pasta do zębów dla dzieci, która nie dość, że jest pastą do zębów, to jest przy okazji produktem spożywczym i można ją normalnie jeść. I chciałam, żeby...
Można kanapkę smarować nią.
Właśnie, stary, ja chciałam, żeby Michael przygotował taką grafikę, że wiesz, że jest, że na jednej na przykład, że ktoś szczotkuje zęby, a na drugiej, że wyciska pastę na kanapkę i chcę zrobić degustację w ogóle, stary.
Serio?
Ja szczerze uważam, że oni się zorientują po 5 minutach, <laughs> że ja wejdę do domu, albo nawet, że ja wejdę i oni już będą wiedzieli, że to ja, no ale dobra. Największy problem będę miała ze zmianą głosu, no bo jak ja mam mówić? Jakoś... Dzień dobry, dzień dobry, może jakoś tak.
Kurde, ale ty masz to taką charakterystyczną troszeczkę wadę wymowy, odrobinę, wiesz, co chodzi?
No to może ją pogłębię.
O!
Dzień dobry. Dzień dobry, ja bym chciała <laughs> przedstawić.
A jakbyś obniżyła swój głos trochę?
Dzień dobry.
Kurwa, no.
Słuchajcie, wiedziałam, że w H&M znajdziemy. To są takie rzeczy, które chodziły nauczycielki, no nie? I patrzcie, znalazłam coś, co jest też po prostu idealne.
Tak.
Na pewno znacie kogoś, kto chodzi w czymś takim. To właśnie taka ma być ta kobieta.
Ty mi to pasuje w taki, tylko że twoje stopy będą znowu.
Patrzcie, jak ja wyglądam.
Nie.
A gdyby pasek dać do tego?
Nie.
Znaczy wiecie, też patrzcie, że to...
No, no, no.
No nie?
No.
I do tego taki stanik duży.
No.
Super.
No.
A gdybyśmy jeszcze wzięli marynarkę do tego?
Tak jest całkiem elegancko, ale trochę kiczowo, nie? W sensie czarne czy czerwone?
To jest pytanie, proszę państwa.
Tutaj, kochanie, możecie wybrać.
Nie, nie, nie te czerwone.
A nie ten? Czyli na dole.
Myślałam o tych, bo mają większy obcas trochę, wiesz?
A.
Jedziemy teraz do studia i tam będę charakteryzowana.
Dzień dobry.
Cześć, cześć, cześć.
Heja.
Zapraszam serdecznie.
Do ciebie jesteśmy?
Dobra, tak. Dobra, Natalia.
Super, Natalia. O, sztos. Ja przecież się zacznę śmiać od razu.
A dawaj, a weź tak powiem. A dobra, to zaraz będzie.
Ja się zacznę śmiać, jak ja powiem tylko słowo pasta do zębów jadalna. Chciałabym zaprezentować na dzisiejszym spotkaniu jadalną pastę do zębów.
To nie ma szans.
Bez śmiechu nie byłoby.
To nie ma szans, że to wyjdzie.
Bo ty nie wiesz, jaki mam fit.
Tak. Mocny.
Ej, a ty masz jakieś szpilki, nie?
Mocne.
10-letnią babkę kupiłem sobie.
O nie, o nie.
Garba na nosie?
Tak, ale po drugie też właśnie, jeżeli to będzie taka osoba, której powinni nie znać, no to jeżeli coś będzie nie tak z tą twarzą, to może tego też nie zauważą aż tak.
Skoczyłabyś się po soczewki? Do Hewa albo gdzieś po jakieś
Mogę.
No.
zerówki.
I zmieniające, że...
Niebieskie.
Niebieskie.
No, mogę podjechać.
Niebieskie.
No.
Niebieskie.
Danie nabudować u góry, nie?
Ja bym też zrobiła tutaj taki, żeby on nie, bo ja mam taki lekko zadarty jakby, nie?
Mhm. Generalnie w ogóle wiecie, samo zmniejszenie tutaj
Pieprzyk tu musi być. Co myślicie o pieprzyku?
No.
też pieprzyka trochę.
No. Są jakieś jaja.
Masz zielone jakieś teraz chyba. Pokaż.
Są takie same.
No. No bardzo mało się różni.
Się czerwone.
Cruella.
Tak? Musiałabym też zrobić coś, czego ja bym nigdy nie zrobiła. Na przykład zapalić fajkę przed domem.
Mhm. No.
No, takie rudawe, nie? Są. W sensie moim zdaniem są rudawe takie.
Znaczy są... No w cieniu tak.
Znaczy mogę mocniej machnąć, nie? Tylko nie wiem.
Ja myślę, że troszeczkę mocniej.
Jeszcze mocniej, no bo nie chcę, wiecie, no dołożyć.
No bo to taka rudawa będę.
Wiesz co, fajne byłyby kolczyki takie wciskane jeszcze do tego.
No ja chciałam klipsy takie, ale już ciężko będzie dorwać.
No. O fuck! Moim zdaniem ona w ogóle nie wygląda jak ona.
Wyglądam jak babura. Ale buty?
Nakleję na twarzy, w sensie ja to mogę robić, ale to nie,
Sztos.
Mocne.
wiecie, to.
Jeszcze nie poznałam wszystkich.
Czujecie, jak w trakcie mówienia mi odpadnie nos? To będzie mega śmieszne. Że to jest mega dziwne uczucie, jak mi ktoś tak szkubie przy nosie i czuję, że to nie jest mój nos. A co lepsze, będę tak doklejała sobie taki woski, jak mi się na przykład złamie podczas walki.
O.
Oh shit.
Ej, ale...
Na pewno będzie lepiej wyglądało, jak jeszcze podkład wyląduje na tym, nie?
No.
No to.
<laughs> No jest
Wyglądam jak wredna nauczycielka. Co, poznałbyś? Oj, oj, Krzysiu, dziękuję za metamorfozę tutaj. Stworzyłeś prawdziwą, wredną nauczycielkę moim zdaniem. No dobrze, to co, kochani, jedziemy powoli.
To jeszcze dopinamy jeszcze jakieś tam.
Plan był taki na samym początku, że wejdę do domu na to spotkanie, ale jak już zostałam ucharakteryzowana, to stwierdziliśmy, że teamownicy skapną się od razu i zmieniliśmy spotkanie na wideokola.
Proszę Państwa, jest to prawdziwa jadalniana rewolucja.
Z tą rewolucją trochę słychać.
Mhm.
Ale oni nie będą wiedzieć.
O, ten twój prawy profil, o, to jest mocne, no. Tutaj jak nie ty. Ty teraz w ogóle jak nie ty, nie?
Jest to innowacja.
O!
Nice! nice.
Tak, tak, tak! Tym głosem, tym głosem!
Czekaj, bo mi nos odpadł. Jest to innowacja, proszę.
Jak wrażenia pani Małgorzato przed samym?
No jestem taka, wiecie, lekko zestresowana, bo chcę, żeby to fajnie wyszło i ja się po prostu boję, że ja to zwalę. Jak oni od razu powiedzą, że to jestem ja.
Pani Małgosiu, słyszymy się?
Tak, tak, tak. Dzień dobry.
Tak, świetnie, dobrze. Pani Małgosiu, w takim razie witam serdecznie na spotkaniu. Tutaj już przewracam, przekręcam ekran w kierunku twórców, którzy już czekają na prezentację i zaraz.
Mhm, tak, tak.
Dobrze?
Czy Państwo widzą prezentację? Ja bym chciała z góry Państwa przeprosić, że widzimy się w takich okolicznościach. Jednak ja dzisiaj mam czas tylko do 18:30, a niestety jedno spotkanie mi się poprzesuwało. Na sam początek może zacznę. Ja się przedstawię. Nazywam się Małgorzata Bochenek. Jestem specjalistą do spraw marketingu. Słowem wstępu powiem, że będzie to produkt przede wszystkim przeznaczony dla dzieci, a zaraz dowiecie się dlaczego. Będzie to pasta do zębów, proszę Państwa. I ta pasta do zębów będzie jadalna. Dlaczego? Dlatego, że właśnie zawsze nam się kojarzy, że dzieci po prostu nienawidzą, jak się im szczotkuje zęby. Kojarzy im się to z czymś negatywnym, z czymś złym, a my byśmy chcieli to troszeczkę obrócić w inną stronę, dlatego chcielibyśmy wprowadzić innowacje na polski rynek i wprowadzić jadalną pastę do zębów. Esencja naturalnych ekstraktów, botaniczna, delikatna receptura bez fluoru. Specjalnie dla Was byśmy przygotowali aż 8 smaków naszej pasty, oczywiście w Waszych kolorach. Jeżeli chodzi o smaki, to by były nasze propozycje.
Oczywiście każdy smak wiąże się z waszym kolorem. Takie wstępne oczywiście tutaj byśmy przygotowali dla Państwa specjalną sesję zdjęciową, bo bardzo byśmy chcieli jednak wykorzystać Państwa wizerunek na tych pudełeczkach kartonowych. Ja bardzo dziękuję w tym momencie za te kilka...
Nati! Pani Małgosiu, czekamy na panią.
Dobrze, ja zaraz przyjadę. I tak długo się trzymałam, nie?
To była końcówka prezentacji idealnie.
Yeah.
A ja też już kisłam w pewnym momencie, tak nie wiem, czy słyszeliście, jak mi się głos załamuje.
No,
Jak zobaczyłam ryj Leksia na tej paście, to myślałam, że padnę.
Co za cyganka!
Ja jestem
Ja już sobie tak myślę, ej, ja nie chciałabym śliwkowej, wolałabym winogronową.
Ty wiesz, czerwony
I pytanie w głowie, czy można płyn do płukania jamy ustnej przy okazji.
Powiedz o smaku Leksia.
Ty jesteś totalnie inną osobą.
Serio?
Znaczy, dzień dobry pani Małgosiu.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę państwa. Oni kisli w ogóle w tym samochodzie.
Ej, czemu nie dałaś pasta o smaku groszku, kurde?
Ale był pomysł
Co ty masz z nosem niby?
No mówisz, coś ma z nosem.
No, stary,
Zdejmij, zdejmij, bo bez okularów jeszcze inaczej wygląda.
A, no, tylko...
Powiedz o smaku Leksia.
Powiedz jaki smak miał mieć Leksiu.
No bo ja dzisiaj cały dzień kminiłam, jak ja mam mówić, żeby...
Ale się udało, ja nie poznałem.
Jakby Mania nie powiedziała,
Jak sobie myślałem, gdzie ty
Myśleliśmy, żeby zamiast cytrynowego smaku zrobić pastę jajeczną, ale to...
Albo
jajecznica.
Ale to wtedy już było za mocno. Ja już mówię, marchewka? Co jest grane? Bo mi się wydaje, że tam dalej w prezentacji było, że można sobie też na kanapkę posmarować. Było coś takiego? Tak, no, wiedziałem. To jest mój kolor, to jest moja, tak? Cytrynowa?
Co to jest?
Proszę powąchać.
To nie jest tego.
Co jest grane? Fajnie to pachnie nawet.
Ja sobie już wyobrażałem, jak ktoś wyciska sobie pastę i ją łyka. To mnie śmieszyło. Ta wizja mnie śmieszyła.
Ej, stara, to jest dobry pomysł, mówię wam.
Chciałeś to przyjść normalnie nam.
Tak.
Nie, proszę nas odrywać właśnie.
Ja naprawdę chciałam tu przyjść i zrobić z wami degustację tej pasty.
Ale wiesz, co jest nierealne? Że ja przed tym spotkaniem oglądałem film Friza, gdzie wkręcił Padeckiego, że robi kefir. I taka akcja nagle.
No dobrze, proszę państwa, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i czekajcie na kolejne praneczki. Tak bardzo.
Gdzie są moje jadalne
Buzi.
Ale to jest...